Częstochowa odkryje przed Tobą swoje tajemnice. Wystarczy bliżej ją poznać. Jasna Góra. Jedno z najbardziej znanych na świecie miejsc kultu religijnego, związanego z cudownym obrazem Matki Bożej Częstochowskiej. Aleja Najświętszej Maryi Panny. Salon Miejski. Główna arteria łącząca parki podjasnogórskie ze Starym Miastem. Obok kościołów katolickich stoją świątynie prawosławna i ewangelicka. W Częstochowie sakrum posiada nie tylko różne wymiary, ale i rozmiary. Znajdziesz tu miejsca do aktywnego spędzania czasu. Poznasz zawodników, którym warto kibicować. Zobaczysz sport, który budzi emocje. Odnajdziesz urokliwe zakątki w granicach miasta. Zachwycisz się malowniczą okolicą.
Jasne, że Częstochowa.